Dzień dobry moi drodzy, przed nami przerwa reprezentacyjna i mecz oczywiście biało-czerwonych z Czechami.
Specjalny prezent od sponsora kanału BETFAN. Z kodem N G N W dziesięć bądź po kliknięciu w link pod filmem otrzymujecie bonus nawet do dwustu procent, a do tego dostajecie dziesięć złotych freebetu. Uwaga, teraz najlepsze. Nie ma żadnych warunków obrotu.
Dlatego ja dzisiaj z tej okazji, że czekają nas znowu mecze reprezentacji Polski, chciałbym Wam przedstawić piłkarzy, którzy być może za kilka lat w przyszłości będą stanowić o sile biało-czerwonej drużyny. Chciałbym, żebyście Wy w komentarzach dali znać, napisali, który z tych piłkarzy zaprezentowanych w filmie według Was zrobi największą karierę. Ok? Ale najpierw zobaczcie tych piłkarzy, których właśnie za chwilę Wam zaprezentuję, poznajcie ich i dopiero później napiszcie komentarz, na który ja będę czekał. No to co? To jedziemy? To przenosimy się do Anglii w poszukiwaniu polskich talentów.
Na pierwszy ogień idzie ten, w którym wielu widzi przyszłą gwiazdę reprezentacji Polski, czyli Mateusz Musiałowski. Ja o nim kilka miesięcy temu zrobiłem film, który znajdziecie na kanale N G N W. Akurat wtedy Polak przeżywał trudniejszy okres w swojej karierze i zastanawiałem się, czy to nie czas, żeby wyfrunąć latem dwa tysiące dwudziestego trzeciego z Liverpoolu. Musiałowski jednak został w mieście Beatlesów i ostatnio znowu zrobiło się o nim głośno przez fantastycznego gola, którego zapakował w meczu E F L Trophy z A F C Barrow. Dwudziestolatek z Częstochowy huknął tak przepięknie w samo okienko, że nie było po prostu co zbierać. Bramkę Polaka wrzuciło oficjalne konto The Reds na Twitterze i się zaczęło. Coutinho, czy to ty? Dawać go do pierwszego składu. Ten chłopak jest gotowy na pierwszy skład. I tego typu oczywiście komentarze. W tym sezonie Musiałowski ma naprawdę mocne liczby. osiem meczów, sześć goli i dwie asysty. Według mnie najwyższa pora sprawdzić się w tej dorosłej piłce. Jakieś wypożyczenie zimą by się przydało. To już ten czas, panie Musiałowski. Trzeba wykonać ten krok. Przypominam, że w Liverpoolu mamy też Fabiana Mrozka, bramkarz rocznik dwa tysiące trzy. On w przeciwieństwie do Musiałowskiego poznał smak siedzenia na ławce w pierwszej drużynie The Reds podczas oficjalnego spotkania. Mrozek z bliska podziwiał swoich starszych kolegów w meczach Ligi Europy z belgijskim Royalem Union i ostatnio Toulousą. Miejmy nadzieję, że kiedyś w końcu dojdzie do tego oficjalnego debiutu w Liverpoolu. Natomiast w drużynie U osiemnaście The Reds występuje inny polski bramkarz Kornel Miściur. W tym sezonie szesnastolatek wystąpił w czterech meczach, w których puścił zaledwie cztery gole. Dobra, przenosimy się do innego angielskiego giganta, Manchester United. Tutaj mamy kolejne nazwisko, o którym już nieraz było głośno w polskich mediach. Maksymilian Oyedele. Pomocnik, reprezentant Polski U dwadzieścia jeden. W poprzednim sezonie był wypożyczony do piątoligowego Altrincham.
w którym rozegrał dwanaście meczów i strzelił cztery gole. W obecnym w barwach młodzieżówki United rozegrał dziewięć spotkań, strzelił jednego gola i zaliczył jedną asystę. Ulubieni piłkarze Maxiego? Jego tata Ayo Oyedele w rozmowie z T V P Sport zdradził: Maxi od dziecka najbardziej podziwiał środkowych pomocników. Od kiedy pamiętam, jego ulubionym zawodnikiem jest Paul Pogba, ale bardzo docenia także N'Golo Kante. Mój syn bardzo lubi ich oglądać, a także analizować ich grę. A do tego Oyedele junior może się pochwalić znanymi ziomkami z Manchesteru. Gdy Maxi był kapitanem drużyny do lat czternastu, pierwszy raz miał styczność z zawodnikiem pierwszej drużyny, Jessim Lingardem. Reprezentant Anglii zrobił na nim pozytywne wrażenie. Porozmawiał z nim dłużej, udzielił kilku piłkarskich rad, zaobserwowali się nawzajem na Instagramie. Mieć takiego swojego Pogbę w reprezentacji Polski? Na pewno nasi kibice by nie narzekali. Wszyscy mówią o Jakubie Kiwiorze, a przecież w Arsenalu mamy jeszcze kilku Polaków. Michał Rosiak, chłopak z województwa zachodniopomorskiego, pozdrawiam. Osiemnastolatek może występować na środku obrony, jak i na defensywnym pomocniku. Dobrze czuję się grając w każdym miejscu na boisku, ale powiedziałbym, że moją preferowaną pozycją jest środkowy pomocnik. Jestem pracowity, dużo biegam i lubię kontrolować sytuację na środku boiska i budować impet drużyny, mówi o sobie Rosiak. Ten impet drużyny to brzmi ciekawie. W tym sezonie reprezentant Polski U dziewiętnaście rozegrał łącznie w młodzieżowych drużynach kanonierów piętnaście meczów, strzelił dwa gole i zaliczył jedną asystę. Ale to nie wszystko, bo w Arsenalu mamy dużo większą polską kolonię. Jedziemy. W rezerwach jest bramkarz Hubert Graczyk, niedawno na wypożyczeniu w szóstej lidze. W drużynie U osiemnaście kanonierów lewy lub środkowy obrońca Max Kuczyński. Jest też ofensywny pomocnik Harrison Dudziak. Chłopak ma zaledwie siedemnaście lat i sam o sobie mówi, że jest piłkarzem w stylu hiszpańskim. Niezbyt duży, ale za to techniczny i sprytny. Twierdzi, że swoją grę wzoruje na Inieście i Fabregasie. Harrison ma dziadka Polaka, ale na ten moment młody chłopak widzi siebie w reprezentacji Anglii. Cóż, no zobaczymy, jak to będzie z tym później. To teraz z tych wielgaśnych Liverpoolów, Manchesterów, Arsenalów przeskakujemy do troszkę mniejszych klubów. Junior Nsangu to napastnik Blackburn Rovers, reprezentant Polski U dziewiętnaście. W październiku strzelił nawet gola niemieckiej młodzieżówce. W tym sezonie w rezerwach Blackburn osiemnastolatek rozegrał pięć meczów, strzelił dwa gole i zaliczył jedną asystę. Taka ciekawostka. Junior jest synem byłego piłkarza Podbeskidzia Bielsko-Biała Aliru. Idolami młodego napastnika są Vinicius Junior i Kylian Mbappe. I kariery na miarę tych dwóch ci chłopie życzę z całego serca. W Sheffield United mamy środkowego obrońcę, Lewis Pitan, zaledwie osiemnaście lat na karku, a już wygląda tak, że nie chciałbym mu podskoczyć na boisku. Oj nie. Na razie dyryguje blokiem obronnym w reprezentacji Polski U dziewiętnaście. Do tego jest jeszcze wysoki środkowy pomocnik z Southampton Alex Stępień Iwumene.
W obecnym sezonie cztery mecze w rezerwach świętych. Kto wie, może kiedyś będzie rządzić środkiem pola naszej reprezentacji razem ze wspominanym wcześniej Oyedele. A na lewą obronę do reprezentacji, bo my zawsze potrzebujemy kogoś na lewą obronę w reprezentacji, mamy chłopaka z Preston, Kacper Pasiek. Posłuchajcie tylko tego. W ciągu najbliższych dwóch lat chciałbym przebić się do pierwszej drużyny Preston. Chciałbym zrobić debiut w profesjonalnej lidze, jaką jest Championship. Kolejnym moim celem oraz marzeniem jest zostać powołanym do reprezentacji Polski oraz zagrać z orzełkiem na piersi w Mistrzostwach Świata dwa tysiące dwudziestego szóstego. Ostatnim marzeniem jest dostać się do jednego z najlepszych klubów Anglii w Premier League oraz grać z nim w Lidze Mistrzów. Kacper, co ja mogę więcej dodać? Trzymam kciuki, chłopie, żeby ci się te marzenia spełniły.
To teraz na koniec chciałbym się zwrócić do tych wszystkich młodych piłkarzy, o których wspomniałem w filmie. Panowie, czekamy, ja czekam i oczywiście wszyscy widzowie kanału N G N W, a pewnie i wszyscy polscy kibice, czekamy na wasze debiuty w dorosłej piłce i czekamy przede wszystkim na wasze debiuty w reprezentacji Polski. Widzimy się na Stadionie Narodowym, my będziemy podziwiać, oglądać i oczywiście oklaskiwać waszą grę. Ok? Tak się umawiamy, zero presji. Więc jak coś, to widzimy się w biało-czerwonych barwach. Dobra? My z szalikami, wy w koszulkach. A dzisiaj już dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że film wam się podobał. W ogóle teraz, jeżeli ktoś jeszcze ogląda, to chciałbym podziękować za te wszystkie mega sympatyczne komentarze, które pod ostatnimi filmami moimi się pojawiły. W ogóle naprawdę dzięki, bo jak je czytam, to, to aż chce się robić dla was, kręcić kolejne, tworzyć filmy. Dziękuję jeszcze raz. Nawet nie wiecie, jakie to jest miłe. Dzięki e, za te wszystkie komentarze. No i co? No i do zobaczyska wkrótce na kanale N G N W. Widzimy się, bądźcie przygotowani, czekajcie na powiadomienia i do zobaczyska. Pa!